Obrona? O. Kurczę, szkoda, że nie na poprzedniej mapie. To, to jest mapa Welcome to Brazil.
Nikt nie ucieknie śmierci. Martwy balast zostaje w tyle.
No, obrona częściej wygrywa, to akurat chcę przyznać.
Szykuje się niezła zabawa.
Co z tego, że ta gra nie ma ray tracingu, <laughs> ale to whatsoever. <laughs> Ale działa. <laughs> Trzeba jakoś wykorzystać R T X-a.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No. No zobaczymy.
Nadchodzą napastnicy.
Zobaczymy.
Broń celu A.
Oj, tata, to jest
Postarajcie się nie zmławić.
No to nie ma tu celu B, potem to już jest payload jedynie. Dobra, wchodzimy w nich. O! Ty, bo już przeraszował na punkt. Gość jaki brawl tu odstawia.
Wracam do walki.
Nie wiem, shiftuję w mojego shifta. Pepega Gaming. Nie.
Mam cię już dosyć.
Czekaj, tutaj trzeba jakoś to rozwiązać z tym Junkratem. Aha, Rain wrócił. Masz plecy? Okej. A ten cleanse to nie wiem po co. Ty, dobra. Bo te bombki Junkrata to jednak groźne są. Dobra. Ale ty wolno tego Blossoma ładujesz, ja nie mogę. Ja już mam gotowego Javelin Spina. Co ty, Reinhardt, tańczysz? To nie jest parkiet lodowy.
Koniec z eksperymentami.
Weaver to jest mistrz jakiś. Nie gadaj. Dobra, uratowany.
Epiknie.
Pozwól, że przywrócę ci równowagę.
No tak, to jego pasywa. Serio? To ty Overwatcha nie znasz. <laughs> Nie, nie wiesz, co cię ominęło. Nie grałeś w tego lepszego Overwatcha. To, to nasza Kitsune. To było dość niebezpieczne, co zrobiłeś. Oni mają Shattera. Ale dobra, udało się. O. Dobra, nie mają tanka, to najważniejsze. Genji też spikowany.
Nie mogą mnie zabić tak, bym już nie wrócił.
O, Rain przylazł. Czekaj, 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 czekaj. O nie, zbejtował mnie. Zaraz możemy umrzeć. Nie gadaj, że znowu nie włączyłeś nagrywania.
O skrzydła!
<laughs> Ten Rain to...
Zostało sześćdziesiąt.
Nie wiem, co ten... O no.
Zatrzymuję się dla
Miałem złego angla, my bad. Dobra, on maloła i tak szczerze to ja z tego po prostu rozpierdolę. No, nieźle ich posmiorałem, to akurat trzeba przyznać. Kurde! Weaver! Ty trollu jeden! Co? Doomfista? Orise? Jemu życie niemiłe. Jest. To jest stricte spam. Nie no, co ten Doom odwalił w tym momencie, to jest hit. Czekaj, gdzie on polazł tutaj?
Dogrywka.
<laughs> Nie ma Doomfista.
Prowadzi.
Kitsune raz szerszy już użyte. Pięknie.
O, aż mi się ciepło zrobiło w środku.
Dobita. G G. <laughs>
Zwycięstwo.
A odpaliłeś ty Q kiedykolwiek?
Najlepsze zagranie meczu.
Wow, to nawet nie zauważyłem, bo wszystkich rozpierdoliłem. Tak jak tutaj zobaczysz. Jezu, ten Doomfist to taki mutek. Kitsune Rush to jest bardzo potężna umiejętność w tej grze. Plus trzydzieści pięć do wszystkiego. Ja rozumiem, one-trickujesz tylko i wyłącznie jedną rolę, tak? Znaczy jedną postać. Siema.